Prawo najmu. Czy prawo najmu lokalu ma określoną wartość, którą jesteśmy w stanie wyliczyć i podać, ile kosztuje? Czy prawo najmu jest prawem, które możemy podzielić? Te wszystkie problemy aktualizują się w momencie, kiedy dwóch współnajemców postanawia się rozstać i coś z tym prawem trzeba zrobić. Jak to zrobić? Jak to obliczyć? I czy jest to w ogóle możliwe? O tym dzisiaj w kolejnym filmie o prawie bez krawata. Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Serdecznie zapraszam. Prawo najmu. Bardzo częsta forma, na podstawie której korzystamy choćby z lokalu. Małżonkowie bardzo często wynajmują lokal wspólnie, dostają taki lokal od miasta, zawierają umowę tego lokalu i stanowi ono ich majątek wspólny, o czym pewnie nie wszyscy wiedzą. Zazwyczaj staramy się utożsamiać majątek z czymś, co jest naszą własnością, co należy tylko do nas. Własność mieszkania, wiadomo, jest naszym majątkiem. Własność samochodu również. Własność rzeczy, które kupiliśmy, także jest przedmiotem własności czy współwłasności, którą możemy podzielić, jeśli przyjdzie taka potrzeba czy konieczność. Natomiast jak to jest z najmem? Czy możemy podzielić prawo najmu? Ponieważ najem, jak wiemy, nie należy do nas. Na podstawie prawa najmu mamy prawo korzystać z określonej rzeczy, w tym przypadku z lokalu, w zamian za zapłatę określonego czynszu. I to wszystko. A więc jak takie prawo podzielić, czy jest to w ogóle możliwe? Po pierwsze, ważna w mojej ocenie uwaga jest taka, abyśmy ustalili, komu to prawo przysługuje. Jeśli rzeczoną umowę najmu lokalu zawrzemy razem, zawrą ją oboje małżonkowie, no to właściwie trudno mówić o jakichkolwiek wątpliwościach, czy są oni razem najemcami tego lokalu, czy też najemcą będzie tylko jeden z nich. Problem pojawi się wtedy, kiedy umowę zawrze tylko jedna osoba, na przykład żona lub mąż. Byli na liście mieszkaniowej, tylko z nimi zawarto umowę najmu i tylko oni fizycznie w tej umowie figurują. Czy w takim przypadku drugi z małżonków ma jakiekolwiek prawo do tego lokalu, poza możliwością zamieszkiwania w nim? Czy w przypadku konieczności podziału tego prawa również będzie w tym uczestniczył? Otóż tutaj odpowiedź znajdujemy bezpośrednio w przepisach Kodeksu Cywilnego. Kodeks Cywilny stanowi bowiem, że umowa najmu lokalu, która ma służyć zaspokojeniu potrzeb mieszkaniowych małżonków i zawartych przez nich rodziny, założonej przez nich rodziny, przepraszam, Przysługuje obojgu małżonkom, niezależnie od tego, jeżeli została nawet zawarta tylko jednym z nich. Krótko mówiąc, jeżeli umowa najmu została zawarta w czasie trwania małżeństwa przez tylko jednego małżonka, ale w mieszkaniu tym zamieszkali małżonkowie wspólnie, czy to z dziećmi, czy też bez dzieci, ale wspólnie. I ten lokal był lokalem, w którym postanowili zaspokajać swoje potrzeby mieszkaniowe, to wówczas taki najem wchodzi do majątku wspólnego, niezależnie od tego, że w umowie nominalnie będzie tylko jedno z nich. Bardzo ważna uwaga, czasami pomijana, warto o tym pamiętać, a więc nie tylko literalna treść umowy, ale również czas, w którym została zawarta i okoliczności, w jakich została zawarta, decyduje o tym, czy ten najem będzie wspólny, czy nie. Jeżeli już ustaliliśmy, że prawo najmu przysługuje obojgu małżonkom, to musimy pamiętać, że do momentu, kiedy trwa małżeństwo, tego prawa nie można podzielić. Jak wszystkiego, co stanowi majątek wspólny małżonków. W czasie, kiedy trwa wspólność majątkowa małżeńska, podział taki jest z mocy prawa niemożliwy. A więc do czasu, kiedy trwa ta wspólność, najem przysługuje bezudziałowo mężowi i żonie. Dochodzimy do sytuacji, w której ta wspólność majątkowa ustaje. Czy to na skutek umowy majątkowej małżeńskiej, czy to na skutek rozwodu. Małżonkowie już nie są połączeni wspólnością majątkową małżeńską i wszystko, co nabyli w czasie małżeństwa, staje się ich współwłasnością, ale w częściach ułamkowych, a więc możliwych do podziału. Jak w takiej sytuacji podzielić prawo najmu i czy w ogóle możliwe? Otóż jest to możliwe. Prawo najmu jest prawem majątkowym, a więc jako prawo majątkowe posiada określoną wartość. Może też być podzielone. Jak to zrobić? To już inna sprawa i tutaj z pomocą przychodzi nam jak zwykle orzecznictwo sądów, głównie Sądu Najwyższego. W myśl tych poglądów orzecznictwa wygląda to w następujący sposób. Prawo najmu po pierwsze wyceniamy. Wyceniamy jego wartość. Wartością prawa najmu lokalu komunalnego, bo na tym chcę się skupić, bo jest to najistotniejsze dla naszego filmu dzisiejszego, obliczamy w następujący sposób. Najpierw musimy ustalić, jaka jest różnica w czynszu, jaki płacimy z tytułu najmu lokalu komunalnego do czynszu tak zwanego wolnorynkowego. Wiadomym jest, że opłaty za lokale komunalne są lokalami zdecydowanie niższymi niż wynajem lokalu na wolnym rynku. Wynikają one ze stosownych zarządzeń prezydentów miast czy burmistrzów. I tą różnicę ustalamy na samym początku. Jest to kluczowe, ponieważ jeżeli na przykład płacimy za lokal osiemset złotych, a wynajem takiego samego lokalu na wolnym rynku to kwota tysiąc osiemset złotych, to miesięcznie różnica wynosi tysiąc złotych. Mamy podstawę do dalszych obliczeń, o których za chwilę. Wiemy już, ile wynosi ta różnica. Teraz musimy ją pomnożyć. Tylko przez ile?
Z orzecznictwa wynika, że tą liczbą jest liczba potencjalnie lat, jakie pozostały nam do trwania tego najmu. Potencjalnie, ponieważ wiadomo, że nikt nie jest w stanie określić, ile kto będzie żył, ile będzie czas, ile ten najem będzie trwał. Natomiast jesteśmy w stanie określić to w przybliżeniu. W przybliżeniu, a więc w oparciu o dane statystyczne. Ustalamy więc w oparciu o te dane statystyczne, ile życia nam pozostało. Jeśli jesteśmy na przykład czterdziestolatkami, to sprawdzamy w tabelach Głównego Urzędu Statystycznego, ile też według tego urzędu statystycznie powinniśmy jeszcze żyć. Daj Boże, abyśmy żyli dużo więcej, niż wskazują te tabele. Ale jakieś obliczenia musimy przyjąć. I teraz, jeżeli zostało nam, statystycznie rzecz biorąc, czterdzieści lat życia dalszego, to tą różnicę, jaka nam wyszła, mnożymy przez czterdzieści lat najmu. To daje nam wartość prawa najmu wspólnego małżonków. Jak łatwo obliczyć, te liczby wcale nie będą małe. One często zbliżają się, a nawet czasami przekraczają prawo własności lokalu, gdyby on stanowił faktycznie własność. To są wartości rzędu czasami stu, stu pięćdziesięciu, dwustu albo i więcej tysięcy złotych, tak obliczone. Natomiast tak jest to liczone w procesach podziałowych i warto, a nawet należy mieć tego świadomość przed podjęciem jakichkolwiek czynności związanych z podziałem majątku wspólnego. Taką wartość ustaloną sąd przyjmuje za podstawę rozliczeń między byłymi małżonkami. A więc małżonek, któremu to prawo najmu zostanie przyznane, musi liczyć się z obowiązkiem spłaty pozostałego drugiego małżonka, który to prawo utraci wskutek zniesienia współwłasności. Warto o tym pamiętać chociażby dlatego, że być może czasami warto zawrzeć jakąś ugodę czy porozumienie w tym zakresie, o ile w przypadku znoszenia współwłasności lokalu ten, komu ta spłata się należy, może chociażby zabezpieczyć się hipoteką na, znoszon- na nieruchomości, której współwłasność jest znoszona, o tyle w przypadku najmu, proszę zauważyć, nie mamy takiego składnika, który mógłby służyć za zabezpieczenie tych należności. A więc małżonek, który ma być spłacony, musi liczyć, że te pieniądze rzeczywiście dostanie, bo one mu się będą należały. Jak wiemy, są to pieniądze niemałe i niewiele osób jest gotowych na taką spłatę. Czy to orzeczenie jest sprawiedliwe? Ciężko powiedzieć. Ma na pewno swoje plusy i na pewno swoje minusy. Jedno jest pewne. Obowiązuje ono w sądach. Sądy przyjmują tą metodę jako podstawę znoszenia współwłasności najmu lokali komunalnych i takie kwoty zasądzają. Mogą oczywiście rozłożyć spłatę maksymalnie na dziesięć lat, bo to wynika z przepisów procedury cywilnej, co nieczęsto się zdarza, ponieważ pamiętajmy o tym, że sąd musi wyważyć interesy zarówno tego, kto ma spłacać, jak i tego, na rzecz kogo spłata ma nastąpić. A więc też nie może zbyt długo odroczyć tej spłaty na rzecz właściciela, nie, najemcy, przepraszam, który traci prawo najmu, ale musi swoje potrzeby zaspokoić w inny sposób.
Czasami może okazać się, że współnajemca, tracąc prawo współnajmu, ze spłaty, która mu się należy, będzie mógł na przykład kupić mniejsze mieszkanie, ale własnościowe. Tak to działa. Takie mechanizmy rządzą podziałami majątku wspólnego i to tylko jeden z elementów, o których dzisiaj mówiłem, a więc o podziale prawa najmu lokalu komunalnego. Zniesz-, znoszenie współwłasności majątku wspólnego, czy to w przypadku rozwodu, czy w ogóle w przypadku wyjścia ze współwłasności, jest również tematem bardzo ciekawym i myślę, że wiele tematów na ten temat można by było zrobić i opracować, o czym być może już niedługo. Natomiast dzisiaj temat, który chciałem poruszyć, myślę, że został wyczerpany. Jak zwykle zapraszam do subskrybowania, udostępniania i lajkowania, jeśli ten film okazał się dla Was w jakikolwiek sposób przydatny. Przesyłania, jeśli znacie kogoś, komu być może to, o czym powiedziałem, w jakiś sposób jest w stanie pomóc. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję i do zobaczenia.